Hej kochani, zapraszam Was na Secondhand Haul. Będą to ciuchy typowo dla dzieci, głównie w przedziale wiekowym od 0 do 12 miesięcy, czyli tak naprawdę dla noworodków. Ci, którzy oglądają mój drugi kanał, czyli Makeup Martinho, wiedzą o tym, że ja bardzo lubię chodzić na second handy, szmateksy, jak wolicie. Jeśli chodzi o te ciuszki, które Wam pokażę dzisiaj, jest ich sporo. Ja zakupiłam je częściowo pod wpływem impulsu, częściowo ze względu na to, że nie wiedziałam, że dostanę aż tyle ciuchów od znajomych i po prostu od rodziny. Więc zacznę może od ciuszków newborn, czyli takich, które nie są oznaczone miesiącami. Następna seria, rzut ciuchów będzie właśnie od 0 do 3 miesiące. Natomiast w sklepach w UK możecie znaleźć właśnie często gęsto ciuszki dla newborn, czyli urodzonego świeżo maluszka, lub też tiny baby, czyli dla wcześniaków. I myślę, że są to ciuchy, które no nie warto kupować w jakichś masowych ilościach, ponieważ ja nie zaopatrywałam się w jakąś masę ciuszków dla newborna, dlatego, bo uważam, że mój synuś będzie dużych rozmiarów. No zobaczymy, jak wyjdzie. Tak czy inaczej, w sumie z tej serii zakupiam najwięcej rzeczy najdroższych, można powiedzieć, znaczy wycenionych, bo zakupiłam je właśnie na samym początku, troszkę taka, że tak powiem, zachwycona macierzyństwem, wpadłam w szał zakupów, a potem zdarzyły mi się lepsze okazje cenowe, nawet po 10 pensów, więc dopiero potem zaszalałam. Tak czy inaczej, czapeczka kosztowała 50 pensów, jak widzicie first size, czyli pierwszy rozmiarek zaraz po urodzeniu, i jest to, kochanie, Disney i George, czyli Asda. Kolejno szybko pokażę Wam bodziaki, takie zwykłe body polarkowe z misiem, które w sumie są takie kremowe, również pochodzą z firmy George i Są właśnie w takim kremowym kolorku. Kolejno body, które kosztowały aż funta, więc to chyba jedne z droższych rzeczy, które kupiłam. Kupiłam je z tego względu, że słuchajcie, mają one tutaj super system, czyli taki, że możecie po prostu włożyć rączkę dziecka, może ta rączka wystawać lub też zawijacie sobie po prostu na takie rękawiczki, niedrapki. Jeśli chodzi o ten ciuszek, kochani, to z Next i tak jak mówię, kosztował więcej. Kolejno będą bodziaki takie zwykłe w paski, które kosztowały mnie 75 pensów z firmy George. I body, które również mają system właśnie ten z rękawiczkami. W sumie nie body, ale śpiochy, wybaczcie, bo o tym myślę. Te akurat są w takie słodkie łapki psie i one kosztowały mnie funta, więc były droższe, ale myślę, że tutaj opłaca się z tego względu, że już nie musimy kupować tych rękawiczek. Kolejną rzeczą będzie taka bluzia kremowa z możliwością noszenia na dwa sposoby, czyli dwustronne. Z drugiej strony macie takie misiaki fajne. Myślę, że z tej strony prezentuje to się bardziej żywiołowo, bardziej fajnie. Jeśli chodzi o to, z czego pochodzi ten ciuszek, to jest to firma Mothercare. I słuchajcie, jeśli chodzi o tą firmę, to jest to dość droga firma, więc ja się cieszę, bo zakupiłam ten ciuszek za 10 pensów. I ostatnią rzeczą, która kosztowała 10 pensów, będą takie body, które, słuchajcie, pochodzą z również firmy George. Tutaj macie spodenki, słuchajcie, za które dałam 10 pensów. Są to spodenki właśnie z firmy Mothercare, która jest dość droga. Także tutaj macie metkę, a tu są właśnie takie przesłodkie portusie, w ogóle niezniszczone. No i słuchajcie, 10 pensów to jest po prostu rewelacja. Kolejną rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć, będzie taki uroczy sweterek, w sumie to jest bluza, która jest, kochani, dwustronna. Po rozsunięciu Możecie sobie przełożyć na tą stronę, czyli taką właśnie niebieską w paseczki. Jeśli chodzi o firmę, z której ta rzecz pochodzi, to kochani, niestety metka jest odcięta. Natomiast jest to rzecz, za którą ja zapłaciłam 75 pensów, więc tak naprawdę groszowe sprawy, a myślę, że wdzianko jest naprawdę słodziutkie. Tutaj ma taki emblemacik misia. No i fajną sprawą jest to, że można go nosić właśnie na dwa sposoby. Na po prostu gładką niebieską stronę i na stronę w paseczki. Kolejną rzeczą, za którą zapłaciłam 10 pensów, będzie czapeczka. Czapeczka biała, która, słuchajcie, pochodzi z Asdy i jest to od 0 do 3 miesięcy dla serii Disney, także 10 pensów za tą czapeczkę. Kolejną rzecz, którą zakupiłam również w kwocie 10 pensów, będą takie body w paski, zapinane tutaj właśnie w kroku, na długi rękawek. Następna rzecz, która kosztowała mnie 10 pensów, będzie to rzecz, słuchajcie, która prezentuje się w ten sposób. Taka właśnie bluzia, bardzo fajna. I kolejną rzeczą będą śpiochy przesłodziuśne, niebieskie. I kwota również 10 pensów, to naprawdę warto. Kolejną rzecz, która jest w sumie w kolorku niebieskim ponownie, która jest dwustronna. Również bardzo fajna, bardzo ciepła. Pochodzi z firmy Next. Będzie taka bluzia, również z kapturkiem. Z jednej strony są paseczki, a od wewnątrz, kochani, oczywiście możecie mieć niebieską bluzę. Również kwestia tego, że możecie to nosić na dwie strony. Tutaj widzicie kieszoneczkę i z drugiej strony również jest kieszonka. Można, tak jak powiedziałam, na dwa sposoby nosić. Za tą akurat bluzę dałam 75 pensów, więc naprawdę niewiele. Kolejna kwestia to rybaczki, wybaczcie, ogrodniczki. Ogrodniczki z tygrysem, które również odpinacie sobie w kroku. Te akurat, kochani, pochodzą z Z Disneya. I jest to 0 do 3 miesięcy. Myślę, że seria Disney występuje w Aździe. Wybaczcie. Więc przypuszczalnie będą to portusie z firmy George, z tego co kojarzę. I 0 do 3 miesięcy. Taka bluzia, za którą dałam 10 pensów, z jakimś jeżem. Metka niestety urwana, więc Wam nie powiem. I rybaczki, za które zapłaciłam 75 pensów. Myślę, że one są bardzo fajne, takie kremowe i tak naprawdę może je nosić zarówno dziewczynka, jak i chłopak, więc fajnie. Jeśli chodzi o to, z jakiej firmy pochodzą, to kochani, znowu jest to seria Disney, więc przypuszczalnie, jak widzicie na metce, jest to firma George. No i zostały mi tylko dwie pary skarpeteczek, za które zapłaciłam 5 pensów za parę. Takie bardzo słodziuśkie, bielutkie skarpetki, tutaj w formie takiej tenisóweczki. Tak jak mówię, 5 pensów za parę. No i takie dłuższe, również białe, również 5 pensów.